Nawet ludzie krety mieszkające w kanałach słyszeli o szaleńczym pościgu z udziałem policji, Spidermana i demonów. I po raz kolejny Spider-Man zamienił sytuację trudną w dziesięć razy trudniejszą. Mamy na linii bystrego słuchacza, który się ze mną zgadza. Witam na antenie.
Tak, panie Jameson. Szedłem do pracy i omal nie zostałem rozjechany. Rozumiem, że Spider-Man uratował ofiarę porwania i bardzo się cieszę, ale ja mogłem zginąć.
Nie tylko ty. Taki właśnie jest problem z tym zamaskowanym świrem. Policja potrafi koordynować działania, ustawiać blokady, rozkładać kolczatki, bo gliny stanowią drużynę. A Spidermana interesuje tylko blask fleszy i jego własny nos, a tobie niemal przyszło za to zapłacić własnym życiem!